Pani profesor, ja już nie chcę biegać po tym żużlu.
Panowie, spokojnie, program musimy realizować. A to nie jest zwykły żużel, to jest żużel z sześćdziesiątego ósmego roku. Przywieziony był tutaj z elektrociepłowni Poznań. Pomyśl, Krzysiu, teraz będziesz miał prawdziwą bliznę. Jak strupek ci się już wygoi, zostaną ci w skórze małe czarne kamyczki. Takiej blizny nie będziesz miał, biegając po tartanie. Zawsze jak na nią spojrzysz, pomyślisz sobie, którą szkołę ukończyłeś. Pomyśl tylko, jest dwa tysiące dwudziesty piąty rok, a ty masz żużel z sześćdziesiątego ósmego. To już jest dziedzictwo narodowe.
Stary, po tym żużlu biegali wszyscy. Fibak, Kulczykowa, nawet pan Gerard Sowiński.
No to idziemy zagłosować. Taka blizna ci zostanie do końca życia, taki żużel z sześćdziesiątego ósmego roku.
No.
To jest pamiątka na całe życie.